No siema ludziska. Dzisiaj będę grał w Star Warsy z moim bratem. Przywitaj się.
Heja!
No, więc bierzemy. Będziemy grali. Graj tam. O, jestem obijanym czadzier. Co robimy najpierw? To chodź, idziemy do misji, okej? O, dzięki. To chodź, idziemy. Ła! Cia, ha, ha.
Ej, ty!
Zabiję się, hi, hi. A spadaj. Dobra, chodź, ej, pozabijamy się?
Padł.
Dobra, nie będziemy się bawić. Idziemy.
Yeah.
Yeah. Story. Hehehe. Głupie. No. Więc lecimy sobie. To pewnie da radę jakoś przewinąć, tak? Tak? Nie, nie da. Szkoda. Droidy, stateczek, full wypas, no nie. Jakiś debil tam się... O. Jakiś robocik, nie wiem jak on się nazywa. Pewnie się zaraz zrobimy. O. Pif, pif.
No i się rozwalił statek.
Jak będą takie filmy, to będę dawał pauzę. Okej, idziemy. Chodź, otwieramy. Na nich! Cia. Wybacz. Hopa, hopa, ja się. Ja.
O, tam są droidki!
Zabić ich. Czekaj, czekaj. Dobra, mam życie. Nie zbieramy skarbów, bo po co? Na razie są nam niepotrzebne. Zabijemy ich i będzie kłopocie.
O, jaki tureń! O, hej, o.
Spadaj. Kto zdobędzie kuleczkę? Dobra, daj mi. Gdzie jest kulka? Daj mi kulkę, jak będzie. Okej?
O, tu na pewno będzie.
Dobra, zostaw, zostaw, ja ją biorę. Yeah. Oh yeah.
Oj, bam!
Wybacz, nie chciałem, niechcący.
No.
O, głupek.
O.
T, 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 C.
<laughs>
Co? U, kuleczka. Nie. Oh yeah. Ty budujesz, ja będę. No nie.
Dobra.
Nie.
Kaska.
Buduj to i tyle.
Bam. To.
Nie marudź. Ej, pieniążki, pieniążki, pieniążki. Mało coś marzysz.
O wiem.
Nieważne.
Nie to.
Kenobi.
Ja.
No, ale pieniądze zbieramy, już zbieramy. No nie.
O, serduszko, no.
Jakieś batoniki.
Bo jest...
Okej, po mojej przerwie. A teraz atak i tyle.
Ma.
Czekaj, tylko teraz mi tu nie przechodź, nie, czekaj. Posuń się, posuń się. O tam. A! Dobra, skarb jest. Ty idź. Hopla.
Nie!
Dobra, zabijemy ich. Będzie po kłopocie.
Okej, hej, droid.
O, dawaj kulkę. Ja.
O, hej, droid.
Dobra, idziemy ich zabić.
Hej, droid. Oj, kurde.
Kurde. Ja nie mogę.
Głupole jedna.
No, potwierdzam. A ja! Ha, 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 ha.
Ama. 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 U, serduszko. Nie, nie.
Spadaj.
O kurde. Serce, serce. Serce.
Dobra, ty ich załatw. Ja wieję.
Hej, kurde.
No chodź tu. No, nie strzelasz?
Hej. O kurde.
Chodź tu. No chodź tu. Kupole jeden. No chodź. Ja lecę, ty ich rozwalaj.
Dobra.
Jeszcze co? Chyba to zbuduję w takiej jednej grze takie coś. Ale dobra, nieważne. Dobra, idź ich załatw. Woohoo! Pci, pci, pci. Powiedz, kiedy ich załatwiłeś. Okej.
Okej. Raz. Dawajcie mi tak ochrony. Okej.
Skocz dwa razy i walnij. Hop, hop i bum. O tak, hop, hop i bum.
Hop, hop i...
I ich rozwalisz szybko. Tego już zabiję.
Hop, hop.
A masz. A, dobra. Poszedł.
Mam mało żyć.
No jak jeden.
Mam bardzo mało, malutko żyć mam.
Idziemy. Chodź, otworzymy szybko temu gościowi. Dobra, ty ich... Nie rozwalaj ich, chodź! Chodź tu, weź free pop, o właśnie. Ja tego gościa, ja ich rozwalę. Ła, ta, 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 ta. Kurde. Głupole jeden. Głupki. A macie.
Heja! Dobrze.
Okej, chodź. Otwieraj to. A ja pozbieram kasę.
No, okej.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie wchodź. Okej.
Ej, no, gdzie jest ten Qui-Gon? Ej, nie wchodź!
Nie. A! Qui-Gon Jinn? Dobra, chodź.
A nie.
Jesteśmy? Ja się oczywiście wygłupiam, ale to nieważne.
No właśnie.
Te klocki coś nie wyglądają na klocki, tylko jakieś takie, ale nieważne.
Udało nam się, zrobiliśmy jeden klocek. Gościa, o tam widzę, mamy jakichś gości. Ej, Mik, co ty tam, jak ty, Mikuś, jak myślisz? Budujemy swoich ludzików? Czy damy na chwilkę pauzę?
A ty? Mi?
Mikuś.
Nie.
Kontynuujemy. A czemu nie? Ach. Ale mnie tyłek boli.
<laughs>
No co, tyłek mnie boli.
No wiem.
No właśnie. To u niego normalne. Ten. Pokaż ten.
Głupie.
A tutaj się przewinąć? A no to zapomniałam. Jeżeli oni ziemi atakują, to ich tak zabiję, że będzie słabo z nimi. Ale upadłem. Kurde.
Ja. Ładny pia.
Na, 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 na.
Ojej, jaki. O, trojki, masz.
Pip, pip. Pem, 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 pem.
Okej, podejść.
Pum, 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 pam, pam, pam.
O, wziąłem trojka. Oj, nie. A masz. O, droid.
Dawaj życie, dawaj życie, dawaj życie. O, dzięki. Yeah.
Dawaj się, dawaj się.
Nie!
Musiałam wziąć.
Nie, ty właśnie wziąłeś to życie. Rozwalił się. A ja mam kulkę. Ha, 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 ha. Tak jak zawsze, tak jak zawsze.
No i co?
Yeah. Skarb. Głupki jedne.
Głupole, takie durnowate. Wiem, że to są bardzo głupki.
O, filmik uratował nas. A Jar Jar sobie kwiatki wącha i kicha i pada.
O,
Jak nieżywy.
i uratował.
O dziwne, kwiatka nie zniszczyła, ale w sumie to dobrze. Weź go nie przytulaj. To mój mistrz. A on gdzie idzie? Ja wiem, ja przeważnie kręcę odcinki samemu, ale dzisiaj jestem z bratem. Nie wiem, czy są takie let's playe Star Warsów po polsku.
No nie.
Ale, bo przeważnie to ja widziałem na YouTube angielskie i
Tata, nie.
te let's playe to będą po dwie misje. Więc jak to skończymy,
Ojejusiu. O czymś tu zapomnieliśmy.
to
Ojejusiu.
będzie koniec, bo po dwie misje to tam wiadomo, no nie. To jest druga, więc na tej misji skończymy.
O, jakieś dużo. O, jakiś
Zabiłeś go. A ty!
durny.
Nie umiesz walić?
O, ty durny.
No dziwne. Nieważne. Dawaj serce. Uja! Hi, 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 hi. Dawaj Jar Jara. Yeah. Ciekawe. Ej, ej, ej. No czekaj tak kurde na mnie. Yeah. Forza. Co? Okej.
Chodź.
Możemy iść. Ciekawe, ile nam się forsu zbiera. No tam po tej misji tam kupimy jeszcze jakiegoś ludka. I będzie czadzior. A ja.
Ludzie.
Na innym... Na ten, jak to się mówi, no. Na innym zapisie to ja miałem normalnie wszystko ciutko zrobione, ale nie będę mało mówił. O, chyba. Dawaj kulkę. A, jestem super.
Nie.
Jestem Qui-Gon. Co ja mówię? Jestem ten. Wow. Jestem Windu. Yeah. Teraz sobie bierzesz skarb. Ej, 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 dawaj go.
O, forska.
Da się to rozwalić? Nie, nie da. Albo czekaj, może się da. Dobra, bierz żart. Aj, ja już pójdę. Binks, binks, bing, binks, bing, binks, bing, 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 bing. O, cobblestone.
To jest.
Co mam przestać? O, dlaczego ja chciałem być Qui-Gonem, no. A, że
Ale ja nie lubię być.
Dobra, idziemy. Czekaj, najpierw to się składa. Potem się idzie. A ty rozwalaj te droidy. Bo mnie wkurzają.
O!
Ej, walczyliśmy. Nie musieliśmy zabijać.
Nie! Trudno, pan!
Dzięki.
Skarbona.
Dobra, teraz wiejemy.
Okej, wiać, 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 wiać.
Idziemy.
Wiać, wiać, wiać.
Stop! Bierzemy forsę.
O.
I okej. Dobra, ty idziesz. Jar Jarem powinniśmy tam wyjść, ale... No okej.
O.
Płyniemy sobie do króla wód.
Haj, durniaku.
Nie chce nas puścić. Qui-Gon coś tam robi i go namawia. Wskakujemy do wozu takiego i płyniemy do takiego królestwa czy coś tam. No więc to tyle w naszym pierwszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, no, oceniajcie, łapki w